Żeby nie było, nie powstało mylne wrażenie, że satyryk, czy tam stand-uper, czy komediant to jest człowiek, który tylko i wyłącznie krytykuje, że mu się nie podoba. Nie, absolutnie. Jeżeli coś się w naszym pięknym kraju wydarzy naprawdę fajnego, pozytywnego, to trzeba o tym mówić. A ja nawet nie tyle, że mówię, no korzystając z tego, że będę miał no, zaszczyt, ale i olbrzymią tremę, przepraszam, że tyłem do państwa yy, yy, stoję, yy, z towarzyszeniem tak znamienitych yy, muzyków, będę się starał państwu, no, mam olbrzymi problem z użyciem czasownika śpiewał. Za chwilę na tej scenie będzie pani Alicja Majewska. Ja po prostu wykonam utwór słowno-muzyczny, a, a już do państwa należy, że tak powiem, ocena, czy to był śpiew, czy i, i każdy państwa werdykt, jak to mówią ziomale z siłki, biorę na klatę. Piosenka to jest piosenka patriotyczna, yy, tak ją proszę potraktować, liryka obywatelska, że jak coś się naprawdę fajnego wydarzyło, trzeba o tym głośno mówić, w tym konkretnym przypadku śpiewać, a utwór, szanowni panowie, szanowni państwo, brzmi następująco. W uroczym Krakowie, w prastarej stolicy, gdy myśl o sprośnościach odbierze ci dech, z panną sprzedajną suń ku kamienicy, gdzie jawny dzieje się grzech. Ula, Helena, Bożena, Joasia, nieważne jest imię, gdy rzecz krótko trwa. Pod kuratelą prezesa Banasia w niegrzeczne godzinki się gra. Twibi, tibi, dibi, twibi, tiba, di, bada, na godziny, godziny, godziny to świat. Twibi, tiba, di, badaj, twibi, tiba, di, badaj, na godziny, godziny to świat. Chociaż swej żonie przestanę być wierny, to jednak się czuję bezpieczny jak nikt. Parasol roztacza sam Marian Pancerny, a przecież to jest prezes N I K. Nie czuj się gorszy, gdy brak ci milionów, ubogi też może zaszaleć na fest. Nikt nie wystawi ci tu paragonu, pan prezes Marian ma gest. Twibiti, bidi, bidi, twibiti, badi, badaj, na godziny, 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 to się, o matko, nie, ti, badi, badaj, badi, badi, badaj, na godziny, godziny to świat. Pogrąż się w grzesznych, cielesnych ekscesach, cudzołóż bezkarnie, bądź jak młody Bóg. Pum, lecz później wspomnij Mariana prezesa, dał adres, byś zaszaleć mógł.
A życie w kraju zaczyna powoli być słodsze niż miód, czekolada czy keks. Bo nigdzie indziej szef izby kontroli nie daje pokojów na seks. Twibi tiba diba daj, twi tiba diba daj, na godziny, godziny, godziny to świat. Twibi tiba diba daj, twibi tiba diba daj, na godziny, godziny to świat. Brawo, dziękuję. Zaszczyt! Dziękuję. Jedno zdanie. Jedno zdanie, jeśli można. Dziękuję bardzo. Jeśli czterdziestosześcioletni stary dziad wykonuje taniec o charakterze jednoznacznie erotycznym, publiczność szaleje, nie jest kurwa najgorzej. Dziękuję bardzo, bardzo. Dobranoc, dziękuję za zaproszenie.